No witam. Ponownie omówimy jeszcze tak pokrótce, szybko prasę Ursus Z pięćdziesiąt cztery trzy pięć T trzy A. Jest to stara farma, praktycznie chyba nieudoskonalana. Stanę tak z tyłu. A cóż tu się stało się? Hmm. Widzicie? Jakie jaja? Ktoś w nocy przyszedł i mi prasę popsuł. Trzeba będzie zrobić rozeznanie, o co to chodzi. Stanę tak jakoś, żeby wiatr nie dmuchał w mikrofon, powiem parę słów, a następnie przejdę i tak mniej więcej pokażę. No, co do prasy. Tania, jedyny jej plus. No, słomę prasuje. Nie ma co się oszukiwać, że to jest jakaś prasa profesjonalna dla dużych gospodarstw. Ale dla małych gospodarstw, takich do pięćdziesięciu hektarów, myślę, że jest to dobre rozwiązanie z tego względu, że, no, że jest tania. Jak na razie nie miałem problemu z podawaniem siatki. Jedyny kłopot, jaki z nią mam, to przy robieniu kiszonki. Tutaj jest takie zabezpieczenie śrubowe. O, widzicie. Te dwie śruby zrywa bardzo dosyć często, gdy tylko się za... przekroczy taką małą, cienką granicę, nawet jak za dużo jest na podbieraku. Gdzieś jedziemy jakimś dużym pokosem i trochę przyszybko, coś się przypcha i od razu tam zrywa śruby. Jest kłopot, żeby te śruby założyć później. Jest ciężki dostęp, odrapane mamy ręce. No i tutaj trzeba naprawdę nauczyć się tej prasy, wyczuć ją, kiedy ten moment, żeby go nie przeskoczyć. Może ja nie, może ja coś robię źle, nie mówię, że nie, chociaż akurat tą prasą najlepiej ja operuję. Jakoś już się tak nauczyłem, że najmniej mam problemów z, z, z właśnie z tymi śrubami. No nie jest to prasa do kiszonek, to nie ma co się oszukiwać. Zrobi się, oczywiście, że się zrobi. Ona się zakisi, nie zepsuje, ale czasem omęczyć się można, żeby cokolwiek, no, żeby nie stracić tego dnia nerwów, nie wychodzić z tego ciągnika. To jest rzadki, rzadki zdarz-, rzadkie zdarzenie. No, trzeba się jednak odenerwować czasami. Jak już się nauczysz, to, to jakoś to idzie. Dla słomy to myślę nie ma żadnego problemu. Praktycznie nie wychodzę z ciągnika. No, nie, słoma nie musi być zbita jakoś wybitnie.
I zwłaszcza jeśli się robi dla siebie. Ja usług w ogóle żadnych nie wykonuję, no chyba że ktoś mnie poprosi, albo w, na zasadzie odpracowania czegoś tam, ktoś coś tam pojadę, zrobię. Ale tak to raczej nie powiem się, nie mam takiej potrzeby. Tutaj mamy e, mechanizm e, odcinający siatkę. I on czasem potrafi raz na sto belek, potrafi gdzieś tutaj nie zaskoczyć ten ząbek i trzeba po prostu ręcznie to zrobić, przywrócić ten stan. Z tej strony mamy centralne smarowanie. Tutaj nie ma jakiejś większej obsługi. Ma być olej. On jest wtryskiwany tutaj na łańcuchy z góry za pomocą tego, tej pompki. Przy każdym otwieraniu klapy pompka się otwiera i przy zamykaniu się cofa. Wtedy jest olej wypychany to na takie pędzle i na, na bierze nam łańcuchy. No, tak jak tutaj widzicie, jest taki pędzel, z tego wykapuje. No, w parę kalamitek i to wszystko. I wiecie, no jak praca nowa, to nie ma jeszcze jakichś tam dużych, no, dużych awarii, tak żeby można było też powiedzieć. Różne są opinie na temat tej prasy. No ja nie jestem zadowolony w stu procentach, ale ja wiem, jakie ja mam gospodarstwo. No nie wydam sto tysięcy czy osiemdziesiąt tysięcy na prasę, bo kiedyś ona mi się zwróci. osiemdziesiąt tysięcy to wiecie, ile ja bym miał kasy, żeby to, żeby robić usługi kilka dobrych lat. Kilka dobrych lat. A ta prasa kosztowała chyba trzydzieści sześć czy coś koło tego. Także, no jeśli ktoś się waha, ma małe gospodarstwo, nie wiem, no musicie sami zastanowić się nad tym, czy wy chcecie kupić nową, tanią, czy jakąś y, markową, w sensie zachodnią, y, ale używaną. To zostawiam wam pod rozwagę, każdy ma swój rozum. Także ja tylko tyle chciałem powiedzieć. W sumie wszystko i nic. Ale trzymajcie się.